Cześć, nazywam się Ola Maciągowska. Chciałabym, abyśmy dziś wspólnie wykonali niestandardową, odlotową dekorację ścienną. Dekoracja ta jest prosta w wykonaniu i nie wymaga dużych środków finansowych. Do jej wykonania potrzebne nam są trzy elementy. To jest kolorowy karton, który możemy nabyć w jakimś sklepie papierniczym, ostre nożyczki i dwustronna taśma. Nie musi być to jakaś profesjonalna taśma, wystarczy przeciętna, która ma niewielką siłę nośną, bo będzie miała nam utrzymać tylko karton na ścianie. Druga sprawa to jest wybór motywu. Ja wybrałam motyw, który jest niezwykle lubiany i nadaje lekkości wnętrzu. Tym motywem jest motyl. Na kartonie rysujemy motyla, który następnie zostanie przez nas wycięty. Voila. Takich motyli do wykonania naszej dekoracji potrzebujemy od trzydziestu do pięćdziesięciu, zależy jakim miejscem będziemy dysponować. Motyle, wycięte motyle przygotowałam wcześniej. Wybrałam cztery wielkości motyli. Z tego względu, że nasza dekoracja będzie dzięki temu zyskiwała na trójwymiarowości i będzie sprawiała wrażenie, jakby motyle znajdowały się w różnej odległości od widza. Zasada jest jedna, jeśli chodzi o wielkość motyli. Im mniejsze, tym, jest, tym ma być ich więcej. Po spodniej stronie każdego z motyli umieszczamy niewielki fragment taśmy montażowej.
Wyginamy skrzydełka motyla tak, by zyskał on na trójwymiarowości. Odrywamy zabezpieczenie dwustronnej taśmy i dociskamy motyla do ściany. Ważne jest, zanim przystąpicie do montażu, aby zaplanować sobie rozmieszczenie poszczególnych motyli na ścianie. Dekoracja będzie mniej ciekawa, jeżeli umieścimy motyle równomiernie rozłożone na całej ścianie. Lepiej, kiedy nadamy motylom określony kierunek, zupełnie tak, jakby tworzyły klucz frunąc na niebie. W związku z tym zaczynamy od większych motyli od dołu i tworzymy im ścieżkę w zależności od miejsca, jakim dysponujemy na ścianie. Dekoracja, którą Wam dzisiaj proponuję, ma cztery zalety. Po pierwsze, jest to dekoracja tania. Do wycięcia pięćdziesięciu sztuk motyli użyłam zaledwie dwóch arkuszy kartonu o wymiarach pięćdziesiąt na sześćdziesiąt pięć centymetrów. Drugą zaletą jest niestandardowość, to znaczy każdy z Was wytnie z pewnością troszeczkę innego motyla, bądź też będą to motyle różne, będą różnie rozmieszczone na ścianie, a więc dekoracja będzie niepowtarzalna. Trzecim, trzecią zaletą jest elastyczność. Otóż jak to my kobiety nudzimy się z określoną dekoracją wnętrza i chcemy ją często zmieniać. Motylki te można łatwo usunąć i na ich miejsce mogą pojawić, na ich, na ich miejscu mogą pojawić się jakieś nowe dekoracje. Możemy wymienić się dekoracją z koleżanką lub przechować po prostu te, te motyle na czas wiosenny. I czwarta zaleta, która mnie podoba się najbardziej, to jest fakt holistycznego potraktowania dekoracji w pomieszczeniu. Oprócz tego, że zagospodarujemy pustą ścianę, która raziła nas tyle czasu, to możemy te elementy umieścić na innych przedmiotach w pomieszczeniu. Może być to żyrandol, może być to włącznik światła, donica z ulubionym kwiatem i tak dalej.
Jak widzicie, jest to całkiem proste. Każdy z Was może wykonać sobie taką dekorację niestandardową w swoim domu. Prócz motyli wykonanych z kartonu, które możecie nabyć w zestawie i pokusić się jedynie o montaż, można zakupić motyle wykonane z akrylu. Mają one dwie zalety. Po pierwsze są trwalsze, a po drugie mają niesamowity połysk. Wkrótce kolejna odsłona flexi dekoracji. Zapraszam na kolejny film. Mam nadzieję, że pomysł na dekoracje z motylami przypadł Wam do gustu i pokusicie się o ich wykonanie we własnym domu. Już wkrótce... Co było już wkrótce? Aha, już wiem. Dobra. Mam nadzieję, że pomysł na dekoracje z motylami przypadł Wam do gustu i pokusicie się o, ich realiza- o jej realizację we własnym domu. Już wkrótce nowy <laughs> pomysł na flexi dekorację.